W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi przerażająca zbrodnia w centrum Warszawy. Ukraińcy brutalnie pobili taksówkarza. Goście ze wschodu przyłapani na włamaniu. Gruzińsko-ukraiński gang rozbity przez policję. Policjanci Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie rozpracowali i zatrzymali grupę oszustów, którzy podstępem wyłudzili od mieszkańca Myślenic ponad czterysta tysięcy złotych. W sprawie zatrzymano dziewięć osób, a śledczy sprawdzają obecnie, czy podejrzani mogli brać udział także w innych przestępstwach o podobnym charakterze. czterdziestodwuletni mieszkaniec powiatu myślenickiego w lutym bieżącego roku odebrał telefon od osoby podającej się za pracownika banku z rzekomego działu zwalczania przestępczości. Mężczyzna został poinformowany, że padł ofiarą nieuczciwych pracowników instytucji finansowej, którzy wykradli jego dane osobowe i wypłacają środki z konta. Fałszywy bankowiec przekonał ofiarę, że jedynie ścisła współpraca pozwoli odzyskać pieniądze i pomóc w schwytaniu sprawców. Oszust najpierw polecił mężczyźnie wypłacić oszczędności, jednak następnego dnia zmienił plan. Nakazał ofierze wykonywać przelewy internetowe na wskazane rachunki. Cały proces nadzorował telefonicznie, instruując ofiarę, jak przechodzić weryfikację i autoryzować kolejne transakcje. W efekcie czterdziestodwulatek stracił ponad czterysta tysięcy złotych. Poszkodowany zgłosił sprawę na policję piętnastego lutego. Funkcjonariusze natychmiast rozpoczęli działania i już kolejnego dnia doszło do pierwszych zatrzymań. W Żyrardowie w ręce policjantów wpadł czterdziestoletni obywatel Gruzji oraz dwóch Ukraińców w wieku dziewiętnastu i dwudziestu sześciu lat. Kolejnych dwóch Ukraińców, trzydziestosześciolatek i dwudziestoczterolatek, zostali zatrzymani w warszawskim hostelu. Mężczyźni pełnili różne role. Jedni dzwonili do pokrzywdzonego, inni byli tak zwanymi wybierakami, czyli pośrednikami udostępniającymi konta bankowe, na które trafiały przelewy. Następnie pieniądze były przelewane dalej lub wypłacane. Podczas przeszukań zabezpieczono telefony, które służyły do kontaktu z ofiarą. Na wniosek prokuratury policjanci kontynuowali działania. piętnastego kwietnia zatrzymano następną grupę podejrzanych. pięćdziesięciojednoletnią kobietę z Bielska Białej, trzydziestotrzylatka z Warszawy oraz dwudziestoletnią mieszkankę Łodzi, również obywateli Ukrainy. Ostatnie zatrzymanie miało miejsce dwudziestego drugiego września w jednym z hoteli w Krakowie. Policjanci namierzyli dwudziestoczteroletnią Ukrainkę, która pełniła funkcję wybieraka. Kobieta była kompletnie zaskoczona interwencją funkcjonariuszy. Po oszustwie w lutym uciekła na Ukrainę, a do Polski przyjeżdżała tylko na krótkie wizyty, codziennie zmieniając hotele, by uniknąć zatrzymania.
Podczas akcji miała przy sobie dwa tysiące czterysta dolarów w gotówce, które zabezpieczyli policjanci. Wszystkim zatrzymanym grozi kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Funkcjonariusze nie wykluczają, że grupa odpowiada za inne podobne oszustwa na terenie kraju. Postępowanie wciąż trwa, a śledczy ustalają pełny zakres działalności zatrzymanych i możliwe powiązania z innymi osobami. Policjanci z komisariatu policji w Kórniku zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o brutalne pobicie taksówkarza w podpoznańskich Żernikach. Sprawcy, obywatele Ukrainy w wieku dwudziestu ośmiu lat, usłyszeli już zarzuty. Prokurator zastosował wobec nich środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego, zakazu kontaktowania się i zbliżania do pokrzywdzonego, poręczenia majątkowego, a także zakazu opuszczania kraju. Za dokonane przestępstwo grozi im kara do pięciu lat więzienia. Do zdarzenia doszło dwudziestego czwartego września, około godziny piętnastej na placu jednej z firm w Żernikach pod Poznaniem. Świadkowie zdarzenia relacjonowali, że dwaj napastnicy uderzali kierowcę taksówki pięściami w twarz, a następnie dusili go, narażając na poważne obrażenia. Pięćdziesięcioczteroletni pokrzywdzony doznał złamania nosa, a także licznych otarć i potłuczeń. Sytuacja była na tyle dramatyczna, że w obronie mężczyzny interweniował świadek, wobec którego jeden z napastników skierował groźby karalne. Na miejsce natychmiast skierowano patrol, który zatrzymał obu agresorów. Obywatele Ukrainy zostali przewiezieni do policyjnego aresztu. Po przeanalizowaniu zebranego materiału dowodowego śledczy postawili im zarzut pobicia dokonanego wspólnie i w porozumieniu. Dodatkowo jeden z zatrzymanych odpowie za grożenie świadkowi, który próbował przerwać atak. Prokurator po zapoznaniu się ze sprawą zastosował wobec zatrzymanych środki zapobiegawcze, nadzór policyjny, zakaz kontaktu z pokrzywdzonym oraz obowiązek wpłacenia poręczenia majątkowego, odpowiednio sześciu i siedmiu tysięcy złotych. Obaj otrzymali także zakaz opuszczania terytorium Polski. Za pobicie i groźby karalne grozi im kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Ostateczny wymiar kary określi sąd, przed którym sprawcy odpowiedzą za swoje czyny. Ponad półtora roku po tragicznym pożarze w centrum Warszawy śledczy postawili zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem trzydziestotrzyletniemu mężczyźnie. To on, według ustaleń, miał podpalić śpiącą w łóżku trzydziestojednoletnią kobietę, polewając ją łatwopalną substancją. Po podłożeniu ognia wyszedł na zewnątrz i z oddali obserwował akcję ratunkową. Dramat rozegrał się trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tuż po godzinie dwudziestej drugiej, w jednym z opuszczonych mieszkań przy ulicy Nowy Świat. Początkowo na miejscu interweniowali policjanci z oddziału prewencji, którzy przy pomocy gaśnicy próbowali zdławić płomienie.
Chwilę później do akcji wkroczyli strażacy, którzy przejęli działania ratunkowe. Podczas oględzin pogorzeliska kryminalni ze Śródmieścia odnaleźli ciało kobiety. Lokal i zwłoki poddano wielogodzinnym badaniom, w których uczestniczyli technicy kryminalistyki. Ostatecznie dzięki analizie D N A ustalono, że ofiarą była trzydziestojednoletnia kobieta pozostająca w kryzysie bezdomności. Od początku podejrzewano, że pożar nie był wynikiem przypadku ani awarii instalacji. Policjanci, przesłuchując świadków i analizując liczne opinie biegłych, odtworzyli przebieg wydarzeń. Okazało się, że tego wieczoru kobieta spędzała czas ze swoim czterdziestojednoletnim partnerem w pustostanie. Gdy mężczyzna wyszedł, kobieta zasnęła. Wtedy do mieszkania wszedł trzydziestotrzyletni znajomy, osoba, która wcześniej także tam nocowała. To on oblał ją i łóżko substancją łatwopalną, a następnie podłożył ogień. Śledczy ustalili również, że sprawca miał później chwalić się swoim czynem, mówiąc, iż rozpalił w mieszkaniu grilla i zostawił otwarte drzwi, by był lepszy cuk. Twierdził również, że mieszkanie jest nawiedzone i należy je spalić. Według policji motywem jego działania był osobisty konflikt ze zmarłą. trzydziestotrzyletni podejrzany w chwili zatrzymania odbywał karę w zakładzie karnym za wcześniejsze przewinienia związane z nieopłaconymi grzywnami. Został doprowadzony do prokuratury rejonowej Warszawa Śródmieście Północ, gdzie usłyszał zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Nie przyznał się do winy. Na wniosek prokuratury sąd zdecydował o jego tymczasowym aresztowaniu. Za tę zbrodnię grozi mu kara dożywotniego pozbawienia wolności. Policjanci Stołecznego Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową rozbili kolejne ogniwo zajmujące się handlem i magazynowaniem środków odurzających. W jednym z mieszkań w Śródmieściu ujawnili specjalnie przygotowaną dziuplę, w której składowano duże ilości narkotyków. Funkcjonariusze ustalili, że mieszkanie w centrum Warszawy było wykorzystywane wyłącznie jako punkt magazynowania marihuany. Nikt tam na stałe nie mieszkał, ale regularnie pojawiały się osoby związane ze światem przestępczym. Gdy policjanci zauważyli, że do lokalu weszła kobieta i mężczyzna, zdecydowali się na interwencję. Drzwi otworzył im trzydziestojednoletni obywatel Omanu, który próbował stawiać opór. Natychmiast został obezwładniony i zatrzymany. W środku znajdowała się także trzydziestopięcioletnia Polka. Kobieta w momencie wejścia policjantów próżniowo pakowała susz roślinny przy użyciu zgrzewarki. Oboje zostali zatrzymani i przewiezieni do policyjnego aresztu. Podczas przeszukania mieszkania zabezpieczono czternaście kilogramów marihuany, a także sprzęt służący do porcjowania i pakowania narkotyków, wagi elektroniczne, zgrzewarki oraz opakowania foliowe. Dodatkowo w miejscu zamieszkania obywatela Omanu znaleziono kolejne porcje suszu roślinnego, które badania laboratoryjne potwierdziły jako marihuanę.
Oboje zatrzymani trafili do prokuratury rejonowej Warszawa-Śródmieście, gdzie usłyszeli zarzuty posiadania znacznej ilości narkotyków. Prokurator skierował wniosek o ich tymczasowe aresztowanie. Sąd przychylił się do tego wniosku i zdecydował o trzymiesięcznym areszcie zarówno wobec trzydziestojednoletniego mężczyzny, jak i trzydziestopięcioletniej kobiety. Za posiadanie znacznych ilości środków odurzających grozi kara nawet do dziesięciu lat więzienia. Policja podkreśla, że ilość zabezpieczonej marihuany wskazuje, iż miała ona trafić do dalszej dystrybucji na warszawskim rynku narkotykowym. Policjanci z Wilanowa i Mokotowa mogą mówić o dużym sukcesie. Dzięki pracy operacyjnej zatrzymali dwóch włamywaczy, którzy w biały dzień włamali się do luksusowego mieszkania w Warszawie i wynieśli z niego sejf pełen gotówki. Zgłoszenie o kradzieży dotarło do funkcjonariuszy w poniedziałek, dwudziestego drugiego września bieżącego roku. Pod nieobecność właścicieli złodzieje przy użyciu wytrychów dostali się do wnętrza jednego z mieszkań w Wilanowie. Ich łupem padł sejf, w którym znajdowało się aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów amerykańskich, co stanowi równowartość około dziewięciuset tysięcy złotych. Do działań natychmiast włączyli się policjanci z Mokotowskiego Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu oraz kryminalni z Wilanowa. Przez wiele godzin gromadzili dowody i analizowali każdy trop, od śladów pozostawionych w miejscu zdarzenia po monitoring z okolicy. W efekcie ustalono pojazd, którym poruszali się sprawcy, a następnie miejsce, w którym mogli się ukrywać. Po kilku godzinach udało się zatrzymać pierwszego z podejrzanych, czterdziestodziewięcioletniego obywatela Mołdawii. Niedługo później w ręce policji wpadł jego wspólnik, czterdziestoczteroletni obywatel Ukrainy. Funkcjonariusze odzyskali również część skradzionej gotówki. Obaj zatrzymani zostali przewiezieni do prokuratury rejonowej Warszawa-Ursynów, gdzie usłyszeli zarzuty kradzieży z włamaniem, popełnionej wspólnie i w porozumieniu. Prokurator wystąpił do sądu o zastosowanie wobec nich tymczasowego aresztu. Sąd rejonowy dla miasta stołecznego Warszawy przychylił się do tego wniosku i aresztował obu mężczyzn na trzy miesiące. Za tego typu przestępstwo kodeks karny przewiduje karę do dziesięciu lat pozbawienia wolności. W jednym z hoteli w Wolsztynie, w województwie wielkopolskim doszło do tragicznego zdarzenia, które zakończyło się śmiercią dwojga młodych ludzi. Zaniepokojona kobieta, która bezskutecznie próbowała skontaktować się ze swoją koleżanką, zgłosiła sprawę pod numer alarmowy sto dwanaście. Wiedziała, że dwudziestopięciolatka miała spotkać się w hotelu ze swoim partnerem. Po otrzymaniu zgłoszenia dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Wolsztynie skierował patrol do wskazanego obiektu. Funkcjonariusze po wejściu do pokoju dokonali wstrząsającego odkrycia. Na miejscu znajdowały się dwie osoby, martwa kobieta oraz ciężko ranny dwudziestoośmiolatek, który przyjechał do Wolsztyna z Warszawy.
Mężczyzna miał liczne rany cięte na obu przedramionach. Natychmiast przewieziono go do miejscowego szpitala. Niestety, mimo podjętej pomocy, około godziny trzeciej nad ranem zmarł z powodu odniesionych obrażeń, poinformował aspirant sztabowy Maciej Borowski z zespołu prasowego Wolsztyńskiej Komendy. Na miejscu zdarzenia przez wiele godzin pracowali technicy kryminalistyki oraz prokurator z prokuratury rejonowej w Wolsztynie. Zabezpieczono ślady i dowody, które mają pomóc w ustaleniu przebiegu i przyczyn tragedii. Policja nie ujawnia jeszcze szczegółów dotyczących okoliczności śmierci kobiety i mężczyzny, podkreślając, że śledztwo znajduje się na wstępnym etapie. Kluczowe będą ustalenia biegłego z zakresu medycyny sądowej, który przeprowadzi sekcję zwłok. Wydarzenie wstrząsnęło lokalną społecznością. Śledczy badają wszystkie możliwe wersje, zarówno dotyczące udziału osób trzecich, jak i ewentualnych osobistych dramatów między dwójką młodych ludzi. Ostateczne wnioski mają zostać przedstawione po zakończeniu czynności procesowych. Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Dzierżoniowie podczas rutynowej kontroli drogowej w Piławie Dolnej dokonali poważnego odkrycia. Zatrzymany do sprawdzenia bus krył w swoim wnętrzu ogromny transport nielegalnych papierosów. W pojeździe znajdowało się aż dwa miliony trzysta tysięcy sztuk wyrobów tytoniowych pozbawionych polskich znaków akcyzy. Według wstępnych ustaleń śledczych, uszczuplenie należności Skarbu Państwa z tytułu niezapłaconych podatków i opłat akcyzowych mogło wynieść ponad trzy miliony dwieście tysięcy złotych. To kwota, która mogła zasilić budżet państwa, a tymczasem dzięki procederowi przemytu i dystrybucji nielegalnych papierosów trafiłaby w ręce osób zajmujących się działalnością przestępczą. Za kierownicą busa siedział trzydziestosześcioletni mężczyzna. Funkcjonariusze zatrzymali go i przewieźli do komendy, gdzie usłyszał zarzuty związane z przewożeniem i posiadaniem nielegalnych wyrobów tytoniowych. Podejrzanemu grozi kara grzywny, ograniczenia wolności albo nawet kara pozbawienia wolności do trzech lat. Policja przypomina, że handel i nabywanie papierosów bez polskich znaków akcyzy to nie tylko złamanie prawa, ale również realne zagrożenie dla zdrowia. Produkty te często pochodzą z nielegalnych fabryk, a ich skład jest nieznany i może być szczególnie niebezpieczny dla konsumentów. Kupowanie takich wyrobów oznacza nie tylko ryzyko zatrucia, ale także finansowe wspieranie struktur przestępczych. Zabezpieczenie tak dużej partii nielegalnych papierosów to ważny krok w walce z czarnym rynkiem. Funkcjonariusze podkreślają, że ich zadaniem jest eliminowanie z obiegu towarów, które trafiają na rynek z pominięciem obowiązujących przepisów. To działanie ma na celu ochronę budżetu państwa, uczciwej konkurencji wśród przedsiębiorców oraz bezpieczeństwa osób, które, często nieświadomie, sięgają po nielegalne wyroby tytoniowe. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.